Żeby przebić ranking tysiąc pięćset pięćdziesiąt na chess kropka comie, musisz umieć wykorzystać błędy przeciwników, szczególnie te zaraz po debiucie, gdy podstawiają motywy taktyczne. Dlatego dzisiaj pokażę Ci, jak szybko pokonać Londona czarnymi i w jaki sposób przygotować błyskawiczny atak białymi w partii hiszpańskiej. Dziś dziewiąty odcinek z serii Speedrun do dwa tysiące dwieście, gdzie pokazuję Ci, jak przejść drogę od zera do bohatera na chess kropka comie. Zobaczysz, jak ogrywać przeciwników na poziomie około tysiąc pięćset, omówię, jak szybko atakować króla w centrum, który nie zrobił roszady. Pokażę Ci też, jak aktywować czarnopolowego gońca w obronie królewsko-indyjskiej oraz wyjaśnię, jak znajdywać słabości taktyczne w obozie przeciwnika. Ale zanim przejdę do grania speedruna, to chciałem jeszcze tylko przypomnieć, że partnerem serii filmów edukacyjnych jest marka G dwa A kropka com, która wspiera projekt Akademii Szachowej. Link do oferty G dwa A kropka com znajdziesz w opisie pod tym filmem. A teraz już zapraszam na grę Speedrun. Dziś startujemy od rankingu tysiąc pięćset trzydzieści i jak zwykle gramy partię na dziesięć minut, czas start. Zobaczymy, kogo nam wylosuje. No dobra, zawodnik z Indonezji, ranking tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć, dostaliśmy D cztery. No to ja na to zagram skoczek F sześć i ustawię się do obrony królewsko-indyjskiej. Oho, London. Dobra, jak grać na Londona? No ja tutaj polecam taki setupik właśnie obrony królewsko-indyjskiej, ale żeby się skupić i za chwilę pokażę na czym. Bo tutaj będzie trzeba dojść do ruchu E pięć i to jest mega ważne, żeby tego gońca troszeczkę zepchnąć. Dobra, roszadka i jedziemy. Teraz gram skoczek C sześć z ideą E pięć, już grożę. Jeżeli nastąpi skoczek F trzy, to bym nawet zagrał skoczek D siedem, żeby przygotować E pięć. A jeżeli mój przeciwnik gra G cztery, co jest dość podejrzanym ruchem, tak szczerze mówiąc, to ja od razu kopnę E pięć. A tak z ciekawości, kto z Was gra Londona, lubicie grać Londona? Napiszcie w komentarzu pod tym filmem, bo jestem mega ciekaw, ilu tu jest fanów oraz oczywiście antyfanów, także też dajcie znać w komentarzu, kto z Was lubi Londona. E pięć z atakiem na gońca, z atakiem na pionka D cztery. Pewnie nastąpi bicie, no to ja odbiję pioneczkiem i myślę, że tutaj już w tej pozycji mam spokojnie wyrównanie, bo jeżeli ja ustawiam pionka na E pięć, który kontroluje pola D cztery i F cztery, no to trudno nie mieć tutaj już wyrównania, tak? No bo po prostu walczę o centrum i, i w dodatku moje figury dobrze stoją. No dobra, przeciwnik zagrał goniec G pięć, robi związania na skoczka. Oczywiście tym skoczkiem się nie mogę ruszyć, pewnie też grozi ruchem skoczek E cztery. Dlatego prewencyjnie, profilaktycznie zagram teraz ruch H sześć i niech się on zdecyduje, gdzie on chce tym gońcem pójść. Aha, bicie! Okej, szczerze mówiąc, w sensie oczywiście jest taki ruch, ale to nie jest dobre, bo po prostu oddał mi czarnopolowego gońca i w obronie królewsko-indyjskiej ten czarnopolowy goniec jest często na wagę złota, dlatego ja tego ruchu totalnie nie kupuję. No i w tej pozycji już gram sobie skoczek na D cztery, zajmuję aktywną pozycję. Jeżeli nastąpi skoczek F trzy, to po prostu zostawię tego skoczka pod biciem, bo zawsze będę mógł odbić pionkiem lub hetmanem. A dodatkowo myślę też o ruchu C sześć, żeby ograniczyć tego skoczka z pola C trzy.
Nastąpiło hetman D dwa z atakiem na mojego pionka z H sześć i tutaj zagram na taką mikropułapkę. Zagram ruch C sześć, bo jeżeli nastąpi hetman H sześć, to mam goniec G pięć i hetman jest złapany. Jeśli zaś nastąpi długa roszada, to jest to samo, ponieważ goniec G pięć łapie hetmana. Ups, no i dał się nabrać przeciwnik. A więc to będzie szybki game over. I tak się pokonuje właśnie Londona, słuchajcie. No tu przeciwnik się pewnie podda, no ale co ja mogę poradzić? No grasz Londona i przegrywasz. Jeszcze gra, jakby jutro miał nie być, no ale to wiecie. To jest takie granie, no trochę rozpacz już de facto, prawda? Bo oddał hetmana za wieżę i pionka, no ale to ja za chwilę hetman B cztery będę naciskał na punkt B dwa. Co więcej, w tej pozycji białe nie mogą zrobić roszady. To jest ich kolejny problem. A ja mam dość prostą gierkę, bo teraz mam hetman B cztery, jeśli się nie mylę, chociaż jeszcze policzę może ten ruch, bo myślę sobie hetman B cztery na C trzy, bicie na B dwa, na wieża B jeden. Aha, no nie, no chwila, przecież ja mam cały czas hetman D dwa z szachem, to w ogóle nie jest problem na koniec dnia, bo i policzyłem taki wariant C trzy, bicie na B dwa, wieża B jeden, ale na końcu mam też hetman D dwa, przecież tu goniec wspiera. Więc to jest game over. Dziwny ten London, szczerze mówiąc, bo dość łatwo wygram tę partię. No przeciwnik nie postawił mi żadnych problemów. I zobaczcie, właśnie to jest ta siła gońca z G pięć, czarnopolowego gońca. On tutaj jest królem na szachownicy i sprawia, że mój atak jest bardzo szybki i jednocześnie skuteczny. No co, co, co zagra? Król F jeden? Nie no, C trzy no to po prostu biję na B dwa, grożę biciem na A jeden, jeżeli wieżę B jeden, to hetman D dwa, zdobywam gońca. Tutaj no nie ma co zbierać, w sensie to jest przegrana partia po prostu. Dziwię się, że jeszcze przeciwnik gra, tak szczerze mówiąc. No tutaj na pewno nie ma co zbierać. No co nastąpi król F jeden, to jest jedyny ruch w ogóle w tej pozycji, no i ja hetman D trzy gram na primuwie, atakuję wieżę, atakuję tego skoczka. No dobra, no to to jest takie, wiecie, ym, tutaj nie ma co zbierać. No jeszcze gra przeciwnik, ale to jest takie granie, wiecie, na przeczekanie. No bo ja za chwilę wejdę gońcem, no, zagram goniec F cztery, żeby jeszcze to uprościć. Tu jest finito, tu nie ma co zbierać. Jak skoczy się ze słonia, to goniec E trzy, a jeżeli król G jeden, to goniec E trzy w ogóle jest matem. E, w sensie prawie matem, bo jeszcze skoczek F dwa i mat. No ale to już kompletnie wygrana, bo skoczek F dwa, goniec E trzy e, i ten skoczek za chwilę spadnie. Nawet po takim wariancie, no to po prostu bym zagrał goniec E sześć z groźbą goniec C cztery. A jeżeli nastąpiłoby zaś w tej pozycji, no właśnie, nie ma, nie ma w ogóle lepszego ruchu, tak? Goniec E sześć, za chwilę goniec C cztery, groźba i tutaj wygrywamy. Także to była dosyć łatwa wygrana, e, także tak się ogrywa Londona. A tak na poważnie, no to przeciwnik się po prostu nie popisał. No dobra, czas na kolejną partię, lecimy. Teraz gramy białymi i gramy z zawodnikiem z Ukrainy. Ranking tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć.
Porzucił partię. No nieładnie. Już chciałem powiedzieć, że najsilniejszy zawodnik w speedrunie ever, z którym gramy, ale nie. Dobra, teraz gramy z Niemcem, ranking tysiąc czterysta osiemdziesiąt. Skoczek F trzy. No dobra, to ja zagram goniec na B pięć z atakiem na skoczka, czyli partię hiszpańską. D sześć, ja na to gram roszadkę, przygotowuję ruchy C trzy, D cztery, no i teraz C trzy oczywiście gram, bo chcę powalczyć tutaj o centrum pionkiem na D cztery. Nastąpił skoczek F sześć z atakiem na mojego pionka, dlatego ja gram najpierw wieża E jeden, żeby pobronić, ale ten ruch D cztery jest nieunikniony dla czarnej, więc ja ten ruch tutaj D cztery za chwilę zagram. Nastąpił skoczek E siedem, szczerze dziwny ruch, dlatego że po pierwsze ja nawet nie, nawet nie muszę zbić, ale mogę. A jak zbiję, no to mam D cztery z automatu, które wchodzi, więc ja tylko muszę się zastanowić, czy ja to chcę zbić. Hmm. Bo przychodzi mi do głowy tak, goniec F jeden z ideą G trzy, goniec G dwa, to jest jakaś opcja. Przychodzi mi do głowy ruch goniec y, C cztery, żeby podtrzymać presję na punkcie F siedem i to wygląda całkiem nieźle. I tak zagram. Dlatego, że chcę podtrzymać presję na punkcie F siedem i dodatkowo za chwilę zagrać D cztery. Ja wiem, że przeciwnik może zagrać teraz C sześć, ale ja i tak będę grał D cztery i, i wierzę w to, że dzięki lepszemu rozwojowi figury jestem po prostu tutaj lepszy już, bo walczę w centrum. B pięć... Mm, ja rozumiem, że chodzi o zepchnięcie mojego gońca, no ale to jednak nic szczególnego. Jeżeli nastąpi A pięć, po pierwsze mogę A cztery, a po drugie nawet mogę to zignorować. Nastąpił goniec E coś dziwne trochę, bo pierwsze ja mogę najzwyczajniej w świecie zbić i zagrać D cztery teraz. Tak prawdę mówiąc, to myślę, że tutaj już mam po prostu plus jeden, gdybym miał obstawić białymi taką ewaluację. Dlatego, że za chwilę będę miał ruch hetman B trzy z atakiem na te dwa pionki. Mam lepsze centrum, zdecydowanie lepsze centrum. No ogólnie wygląda tutaj bardzo, bardzo dobrze w tej pozycji. Nastąpi hetman D siedem, bo będzie chciał pobronić dwa pionki, tak obstawiam, no właśnie. Ale teraz ja mam ruch skoczek G pięć, już z konkretnym atakiem na pionka z E sześć. No i ciekawe, jak się tutaj zachowa przeciwnik. Ale to jest, myślę, też dobry przykład na to, dlaczego nie warto właśnie w takiej pozycji jak przed chwilą, taki, jak to było tutaj, o, taki ruch B pięć jest dziwny, bo strzelanie pionkiem na, na skrzydle hetmańskim tak bez niczego jakoś nie czuję w tym wielkiej wartości, bo teraz jest problem z tym pionkiem na B pięć, po prostu. I ja sobie biję skoczek E sześć i zobaczcie, co się dzieje. Mam już ogromną przewagę. Nie dość, że ten skoczek sprawia, że król nie ma jak zrobić roszady, to jeszcze w ogóle groży na G siedem. No, zaryzykowałbym stwierdzenie, że to już jest wygrana pozycja. <laughs> Chociaż chyba to nie jest jakieś wielkie ryzyko, tak szczerze mówiąc. Tylko to jest po prostu wygrana pozycja. E, nastąpiła wieża G osiem. Ja rozumiem ideę oczywiście pobronić pionka, dlatego ja miałem goniec G pięć. E, goniec G pięć jest taką prostą pułapką taktyczną, że ja chcę w następnym ruchu zbić na F sześć i czymkolwiek nie odbiją czarne, to będę miał skoczek C siedem z atakiem na króla i wieżę. I jak hetman odbije, to ja sobie zbiję tutaj wieżyczkę. I to jest tak zwane wykorzystywanie słabości taktycznych. Zobaczcie, ja teraz biję zgodnie z planem goniec F sześć. Nieważne, czym zbiją w tej pozycji czarne, odbił tutaj gońcem, tak ja teraz skoczek C siedem i zbiję tą wieżę. Jak na to wpadłem? Bo to jest często pytanie, które zadajecie. Przede wszystkim O, przeciwnik się poddał. No dobra, to to była szybka gierka, ale możecie zadać mi takie pytanie właśnie, jak wpadłem na pomysł tej taktyki szachowej. No więc krótko mówiąc, jak zagrał wieżę G osiem, to spojrzałem sobie, że tutaj ta wieża jest broniona tylko przez skoczka. Dlatego też zagrałem goniec G pięć, żeby wyeliminować jedynego obrońcę wieży, a następnie ruch później po prostu zbiłem i skoczek C siedem, to co Wam przed chwilą tłumaczyłem, cały tok myślenia, bo wiem, że zdobywam tutaj wieżę i no jest po grze po prostu. Tutaj nie ma co zbierać. No przeciwnik z Niemiec się poddał, także wygrana dość szybka, ale myślę, że instruktażowa i może mieć dla Was wartość. Dzisiejszego speedruna kończymy z rankingiem tysiąc pięćset pięćdziesiąt sześć, już coraz bliżej magicznej granicy tysiąc sześćset, także idziemy po kolejne szczyty rankingowe, coraz bliżej do dwa tysiące dwieście. A, i tak swoją drogą, jeśli obejrzycie ten film do końca, to koniecznie napiszcie w komentarzu pod tym filmem, jaki macie ranking Blitza na chess kropka comie. Szachmat, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.